Siemano, z tej strony Krystek22, a to już jest czwarty odcinek serii EuroTruckSimulator 2. Czwarty odcinek, no i chciałem teraz wam zaprezentować no, Eurotrucka. I miałem już uszkodzenia, trochę przejechałem i 14%, bo mi koleś się zatrzymał prosto na autostradzie. Tak się to stało. I teraz były zmiany usterki i to będzie inaczej, że będzie to parę odcinków z tym Euro Truck Simulator. Będą parę z Scanią. Dobra, no to my już pojedziemy. Trochę uszkodzenia niestety tir ma. Kurde, wjechał. No i właśnie jechałem po prostu prosto sobie, nie? Jechałem, jechałem. Tutaj właśnie był taki zjazd, tak jak z prostu zaczepił, ponieważ nie mógł znaleźć zlecenia, koszty paliwa i utrzymania pojazdu wynoszą. Po prostu był taki jak na paliwie, tam był taki zjazd i tam po prostu on się zatrzymał, bo chciał przepuścić tamtego. Ale w sumie i tak tamten miał pierwszeństwo i on się zatrzymał, ja jechałem jakieś bardzo dużo na godzinę i wjechałem w niego. Się wkurzyłem trochę, nawet nie trochę. Ja robię dwa odcinki dziennie, żeby być z czasem i żebyście się nie nudzili, żebym szybko robił dużo odcinków i żebym dużo przejechał i żebym już zrobił jak najszybciej ten odcinek z tym, jak to, no z tym, no, drugim może specjalnym, albo z następną ciężarówką najlepiej. To ja nawet nie wiem, gdzie jesteśmy, ale dobra.
No dobra, to już jest drugi odcinek z Scanią. Bardzo mi się podoba ten odcinek, te odcinki, także naprawdę polecam oglądanie mojego kanału, bo na serio będą poradniki. Jeżeli piszcie w komentarzach, to ja wszystko będę kombinował, żeby to dla was zrobić, żeby zrobić ten filmik i włożyć go na YouTube. Będę się starał. Piszcie tylko w komentarzach, co byście chcieli jeszcze, jaką ciężarówką, piszcie, tak. Wszystko co... Pierwsze komentarze to będą pierwsze, szybsze odcinki, te pierwsze będą, a te ostatnie komentarze, co będą ci ostatni tam pisać, to będą ostatnie te w ostatnich odcinkach tego sezonu oczywiście. W następnym sezonie to jeszcze nie wiem, bo jeszcze nie zaplanowałem, bo oczywiście to dopiero czwarty odcinek. To ja dobrze mówię? No, czwarty odcinek. A wtedy były usterki. Bo jechałem Renault i przejechałem przez przypadek całą trasę, bo nie wiedziałem, gdzie się zatrzymać i po prostu były usterki takie. No nie wiem, jak ja wam to wytłumaczę, bo już sam nawet nie wiem, ale były takie usterki, także bardzo was przepraszam, że były tylko jeden odcinek z tym, po prostu nagrywałem i po prostu już było bardzo długo, po prostu nie chciałem włożyć takiego długiego filmika, żeby was nie zanudzać. Także dlatego piszcie w komentarzach, co byście chcieli w tych, no co byście po prostu chcieli, żebym nagrywał. Na przykład Shakesa, Minecrafta, na przykład nowości w Minecrafcie, na przykład poradniki Minecraftu już mam oczywiście, ale i tak dalej. Takie podobne filmiki, na przykład poradnik w Eurotrucku, to ja nawet sam nie wiem, jaki poradnik zrobić w Eurotrucku, także sorki, ja nie wiem. Ale możecie mi też pomóc, napisać, o czym mam zrobić, bo już jeden poradnik zrobiłem. No to więc, no to jak dodać pieniądze, no to też moim zdaniem jest pomocny poradnik. I tak właśnie też szukam kogoś do nagrywania na multiplayer. Tego, jak to ma, Minecrafta. Bo chciałbym na przykład Blitz SG nagrywać, tak? No to wtedy bym chciałbym z kimś, bo by była lepsza zabawa. I na przykład sojusz mieć, albo bez sojuszu. Napiszcie też w komentarzach, oczywiście w dyskusji, piszcie co chcecie, piszcie jaka seria, na przykład serię Eurotrucku, Minecrafta. Piszcie w ogóle jaka seria i co chcecie, żeby było jeszcze dodane do tego filmiku.
Piszcie po prostu, bo to będzie przydatne. I potem będę mówił, jak się nazywacie i potem na YouTube, albo po prostu piszcie na przykład, jak się nazywasz w Minecrafcie, to nazywasz w Minecrafcie, to po prostu włożę, powiem, jak masz nazwę no oczywiście na Minecrafcie podam, a nie tą na YouTube. Po prostu pisz. Piszcie w komentarzach i wszystko tak dalej. W dyskusji to tam będzie wszystko to, co, jakim tirem, wszystko co ustalajcie, jakim mam tirem. Pierwsza dyskusja, pierwszy jakiś tam człowiek napisze, żebym na przykład pojechał na przykład sobie, no na przykład Volvo, tak? Bo Volvo to bardzo lubię Volvo, to wtedy pierwszy, kto napisze, na przykład jedź Volvo, pierwszy po prostu. Kto napisze taki komentarz, żebym jechał Volvo, to pierwszy będzie. Jeżeli drugi, to drugi będzie. Druga sesja z tym, no jak to ma z tym, no, z jakimś tirem. To może po 2, po 3, po 4 odcinki będę wkładał. Bo ja to dobrze się szykuję szybko zawsze. Mogę robić nawet 3 odcinki od razu. I wszystko, żeby to szybko zleciało. I to takie szybkie, jak ja wam powiem, to takie szybkie odcinki, że od razu. Tu kiedyś byłem, ale nie na tym profilu. Ale tu też chyba byłem, nie pamiętam. I też były tak, tutaj tak kiedyś, jak jeszcze nie miałem pełnej wersji, bo sobie testowałem. Pamiętam. Ach, te stare dobre czasy. Podobało mi się tutaj po prostu. No ale po prostu piszcie w dyskusji po prostu, co brakuje, co po prostu, co w ogóle lubicie, co nie lubicie. Ale też dawajcie suby, to będę bardzo wam wdzięczny, bardzo będę wam dziękował i bardzo dziękuję, że jesteście moimi widzami i mnie oglądacie. Bardzo wam dziękuję. I też szukam oczywiście kogoś do nagrywania w Minecrafcie. Jak ktoś mi tam jeszcze powie, jak to zrobić, to może nawet multiplayer EuroTruckSimulator 2. Możliwe. I jakieś poradniki oczywiście. Poradniki to z wielką przyjemnością mogę próbować i kombinować. Ale napiszcie na przykład, o czym mam zrobić. Na przykład, nie wiem, na przykład jak dodać kasę, na przykład, jak dodać o. I jeszcze zapomniałem o takiej jednej ważnej sprawie, już przed końcem odcinku. Jak dodać level, to w każdej chwili dodam, pokażę wam. Tylko muszę sobie mieć jakieś 2000 doświadczenia.
I tak dalej. No to bardzo dziękuję za oglądanie. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie. Narka ziomki. I do zobaczenia w następnym odcinku.